Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Firma Elektrobim, z tej strony Konrad.
I z tej strony Michał.
Cześć Konradzie.
Cześć Michał.
Niektórzy ludzie mówią, niektórzy ludzie wstają razem z kurami. Dzisiaj pokażemy Wam, jak można pospać sobie dłużej. A to za sprawą?
Siłownika elektrycznego sterowanego czujką zmierzchową. Rzeczywiście będzie <laughs> można wspomnieć trochę o kurach, bo wielu z naszych klientów pytało nas, jak zrobić, aby kiedy jest słońce, kiedy jest już widno, kurnik się otwierał, a kiedy jest już zmierzch, kury same wchodzą do kurnika, to żeby się po nich zamknęło, żeby przypadkiem nieproszony gość na przykład nie przyszedł w postaci lisa, który mógłby rozrabiać. Ale to nie wszystko.
Tak, to jedno z zastosowań. Następnym zastosowaniem jest na przykład czujnik zmierzchowy na bramie posesji, gdzie brama zamyka się razem z zachodem słońca. Jest to kwestia bezpieczeństwa.
Kwestia bezpieczeństwa, hodowli, ewentualnie zwierzęta same czasami wchodzą gdzieś i się po prostu ogólnie to zamyka. To podchodzi pod rolnictwo, pod bezpieczeństwo. Mamy też jakieś kwestie informacyjno-znakowe. Kiedy czegoś już nie widać w nocy, to po co to ma dalej sterczeć, chowa się lub zamyka. Też są takie zastosowania, nie warto wymieniać, ale pytają niektórzy o to. Proste systemy śledzące słońce, czyli wschód, południe, zachód, południe, tak zero-jedynkowo, też podniesie efektywność o 15% takiego systemu czujka zmierzchowa, bo wyczuje, czy jest słońce z tej strony, czy może z tej i będzie się przestawiać. Wschód o wschodzie, zachód o zachodzie. Takie zastosowania. Teraz przejdźmy do czego?
Do części praktycznej, nim zastanie nas zmierzch.
Wykorzystamy układ, który ostatnio zmontowaliśmy. To jest układ czasowy sterujący siłownikiem elektrycznym i postanowiliśmy, że podmienimy po prostu ten czasowy układ czujką zmierzchową. Wyprowadzimy napięcie tak, aby podawane było na przekaźnik 230 wtedy, kiedy czujka zareaguje. Tak jak do tej pory reagował układ czasowy, to zrobi właśnie czujka. Zobaczmy, jak to się robi. Usunęliśmy układ czasowy i będziemy podłączać czujkę zmierzchową według schematu. Ale napięcie zasilające czujkę podbierzemy sobie bezpośrednio z napięcia zasilania zasilacza. Tak jak na schemacie, napięcie wejściowe 230 V jest rozdzielane w trzy miejsca. Pierwsze to jest oczywiście zasilacz niskiego napięcia, który rozdziela nam 24 V na mostek H w odpowiednie miejsca wyjścia styków przekaźnika, tak jak zawsze i tak jak na schemacie. Drugie zasilanie 230 to jest czujka zmierzchowa. Ona musi mieć swoje zasilanie i tu jest podebrane to zasilanie do czujki na tych przewodach. Ostatnie zasilanie 230 to jest cewka przekaźnika, która będzie sterować właśnie siłownikiem. Cewka w tym przekaźniku jest na 230 V.
Więc 230 V podbierzemy dokładnie z tego przewodu, na którym pojawia się napięcie wtedy, kiedy jest zmierzch, a kiedy jest słońce, nie ma napięcia, czyli zmienia się stan siłownika, rozłożony lub złożony. Oczywiście upewniamy się, że wszystko jest odłączone i przyłączamy to wyjście z cewki 230 V w miejsce wyjścia z czujki. Uzyskamy efekt pożądany w ten sposób. W zależności od tego, co będzie działo się na czujce, taki będzie układ przekaźnika, tak będzie siłownik rozłożony lub złożony. Zobaczmy, jak to działa.
No to pokazujemy praktyczne zastosowanie naszej czujki zmierzchowej. Podłączyliśmy ją klasycznie do naszego włazu i siłownika. Zobaczmy w praktyce.
Wychodzimy z założenia, że coś jest otwarte, kiedy pada słońce. Tutaj jest nasze oświetlenie, padało przed chwilą na czujkę, a teraz jak Michał zakrył, zasymulował zmierzch, dlatego się zamyka. Ciekaw jestem, co się stanie, kiedy
Kiedy odsłonimy?
i słońce się pojawi, nic się nie stanie. Czy jest zwłoka czasowa?
Tak, mamy ustawioną pewną kilka sekund zwłoki. O.
Działa.
Super.
Pojawiło się słońce i z opóźnieniem, ale to tylko kilkusekundowym zadziałało. Wspominamy o bezpieczeństwie. Jak zwykle rękawice ochronne podłączamy na odłączonym napięciu, upewniamy się dwa razy, tak? Jeżeli siłownik ma kontakt, możliwość kontaktu z organizmem żywym lub w ogóle napotkać blokadę, bezpiecznik topikowy albo elektroniczny. I słyszałem o takich rozwiązaniach i to jest w artykule też mamy opisane, że w hodowli, na przykład właśnie w tym kurniku już wspomnianym, szczęśliwym, przez sznurek się łączy taki siłownik na przykład. To znaczy, że po prostu ciągnie sznurek ten właz, ciągnie siłownik ten właz przez sznurek, albo się rozluźnia sznurek, kiedy się zamyka. Wtedy się położy ten właz, nie wiem, na zwierzęciu i nic się nie stanie tak naprawdę, bo siłownik sam w sobie jest bardzo silny. Więc takie kwestie bezpieczeństwa. To by było na tyle.
Okej. Jeżeli jesteście zainteresowani i czujecie, myślicie i wiecie, że to jest dla Was, to obserwujcie nas na stronie, bo kolejne materiały już niedługo.
Dziękujemy bardzo. To dla nas był zaszczyt. Trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego.
Cześć!